Zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdyby zamienić klawisze ze sobą, a następnie pokonać nimi smoka w Minecraft? W sumie to ja nie, ale pewien widz zadał mi właśnie takie zadanie na dzisiejszy film. No i oczywiście musiałam je wykonać. Ale na wstępie pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem, tak aby nie być w 70% osób, które tego nie robią. Nie subskrybują kanału i przez to jest mi smutno. Dobra widzowie, tak więc zaczniemy sobie oczywiście od tego, aby zmienić te klawisze. Także klikamy Options, Controls, Keybinds. I dobra, zamiast W ma być S, zamiast S W, zamiast D A i zamiast A D. I nie zapomnijmy również, że skok to ma być lewy shift, na skradanie się to spacja. Dobra, wszystko zamienione, także klikamy Done. Żebyście generalnie widzieli, co dokładnie tutaj klikam, no to proszę bardzo, macie tutaj z lewej strony taką jakby klawiaturkę, żebyście widzieli, jakie klawisze klikam. Także od razu postanowiłam zebrać najpotrzebniejsze rzeczy. Jednak w pewnym momencie zorientowałam się, że przecież niezbędną rzeczą będzie łuk. Ale oczywiście musiałam go zenchantować. Jednak jak się okazało, nie miałam lapisu i następne pół godziny spędziłam na szukanie właśnie tego surowca. O Jezus! <laughs> Okej. I w ogóle to strasznie boli ręka od takiego układu, bo shifta klikam małym palcem i już mi naprawdę odpada powoli. Dobra, sprawdźmy, jak pójdzie mi water clutch. O kurde, o Jezu. Dobra, jeszcze raz. Iś! Dobra, wyszło, wyszło. O, ojejku, creeper. Iś! Nie! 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 O, dobra. O, jest w końcu lapis, dobra. Nie! Nie, nie! Kurde bela. No nie, no nie, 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 nie. No i w końcu udało mi się dojść do domu. Zatem czym prędzej zenchantowałam łuk i tak prezentował się mój ekwipunek. Okej, i wydaje mi się, że z takim asortymentem możemy już iść pokonać smoka. A i tak w ogóle teraz sobie uświadomiłam, że zapomniałam łóżek. No ale już trudno, nie będę się wracać. A w międzyczasie, jak idę do twierdzy, to opowiem wam o pewnej akcji, którą chcę zorganizować w ten weekend. A mianowicie chodzi tutaj o live'a, na którym wraz z moimi znajomymi, których możecie kojarzyć z poprzednich live'ów, zagramy na serwerze, na którym będzie wgrany plugin, polegający na tym, że będziecie mogli kontrolować nasz świat. Okej, więc jak przejdziemy sobie już w dodatki, to mamy tutaj coś takiego jak plugin Minecraft. Pozwól swoim widzom na płatne modyfikowanie twojej rozgrywki. Możliwość kupna mobów, efektów, piorunów, wybuchów i nie tylko. Dostępne w formie pluginu, możliwa gra w kilka osób. I całe pieniądze zarobione z live'a chcemy po prostu przeznaczyć na jakiś cel charytatywny czy coś w tym stylu. Także teraz na ekranie wyświetla wam się dokładna data oraz godzina rozpoczęcia live'a. Mam nadzieję, że wpadniecie, a tymczasem wracamy do filmu. Dobra, tak więc wejdźmy sobie tym wejściem, co zrobiliśmy w poprzednim odcinku.
I teraz tylko musimy znaleźć portal. O, jest, dobra. Także co, widzowie, wchodzimy. O kurczę, nie, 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 nie w tą stronę. Jeszcze raz. O, proszę bardzo, jesteśmy. I teraz... Jezus Maria. <laughs> Ale zawał. Dobra, mamy achievement The End. Dobra, no i co? I zaczynamy zabawę w takim razie. Także, o Jezu. Cyk, pierwszy kryształ. Widzę, że mnie już napieprza jakiś Enderman. Cyk. No, nie bij mnie! Ej, no co jest? O kurde, dobra, smok perczuje, ale na razie nie ma sensu go tutaj. Ło! Dobra. No, zostaw mnie! Dalej, jak możecie się domyślać, po prostu rozwalałam kryształy. Także teraz zobaczcie najciekawsze momenty. Dobra, i robimy to tak. Tutaj woda. O Jezu, o Jezu. Nie, nie, nie. Kurde. Cyk, rozdupiamy. Dobra, chodźmy rozwalić te w kratach. Teraz cyk, woda. O Jezu, nie w tą stronę, no kurde! Dobra, próba numer 2. Tym razem nie pomylę klawiszy. Iś, dobra. O, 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 o. Ja, ale fart, ale fart. Co to było? Także wspinam się na górę. O, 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 o. Możemy go i tak już trochę sklepać w sumie. O, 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 o. Dobra, udało się. Okej, ostatni kryształ, ostatni kryształ. Dobra, rozdupiam. O, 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 o. Mamy lipę, lipa, lipa. Nie! Ej, serio? O kurde. Jak sami widzicie, zginęłam. Natomiast jako że sama forteca była dość blisko, no to stosunkowo dojście do niej zajęło mi jakieś 5 minut, także całe szczęście itemy mi nie znikły. Co jednak dziwne, gdy weszłam do portalu, nie było tam totalnie żadnych endermanów. Nie wiem, czy tak powinno być, ale raczej był to jakiś bug. Zresztą nieważne, lepiej zobaczcie, jak udało mi się pokonać smoka. Iś, dobra widzowie, zbieram to szybko, zbieram, zbieram. Dobra, klepię go. Kurde, poleciał. Lecę z nim, lecę! Kurde, było tak blisko, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Cyk. Proszę. Proszę, muszę. Jest! Jeszcze raz. Jest! Dobra, udało się! Udało się, widzowie, rozwalić smoka. Dobra, nice. Dostaliśmy achievement Free the End. O, no i teraz to nam się zwraca ten exp. Czekajcie, jeszcze sobie może zbierzemy to jajo. Dobra, i to się chyba robiło jakoś tak.
Dokładnie, widzowie, mamy jajko smoka. Mamy również achievement następna generacja, czyli podnieś jajko smoka. A tymczasem wracamy. I są nasze słynne napisy końcowe, które trwają chyba z pół godziny, także ja je sobie pozwolę tutaj skipnąć. I tak oto udało nam się przejść Minecrafta. Jeśli ktoś zapyta, co dalej stanie się z tą serią, no to oczywiście plan mam taki, aby ponagrywać z tego jeszcze parę odcinków, a następnie udostępnić wam ten świat poprzez taką jedną opcję z Lunara, no i będziecie sobie mogli na nim grać. Także pamiętajcie, aby w komentarzu napisać wyzwanie na kolejny film, gdzie najprawdopodobniej będziemy się wybierać do End City. A i prawie bym zapomniała. Oczywiście prawie zapomniałam o tym, aby tutaj nadać kolejne grzybki naszym wspierającym. Także szybko idę po jakieś grzybki. O, idealnie mamy dwa. Zróbmy sobie szybkie kowadło. Cyk i cyk. A jeśli wy, widzowie, chcielibyście swojego grzyba właśnie tutaj na survivalu, no to zachęcam oczywiście do kupna wspierającego, bo nie tylko wspieracie tym mnie, ale sami również macie z tego jakieś tam pojedyncze korzyści. Ale zresztą sami sobie obczajcie, klikając niebieski przycisk wesprzyj, a tymczasem wracamy do zakończenia. Dobra, tak więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę oraz suba, bo lecimy po 3000. Mam nadzieję, że wpadniecie na live'a i będziemy się razem wszyscy dobrze bawić. No i też oczywiście, że uzbieramy jakąś fajną kwotę, którą później wpłacimy na cele charytatywne. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie hashtag koniec, a ja już spadam. Siema!